Cześć wszystkim! Wytłumaczę Wam dzisiaj najważniejsze typy zadania na Wasz sprawdzian. Pamiętajcie, że w opisie znajdziecie te kartki, na których ja piszę do druku. Oblicz objętość prostopadłościanu o takich wymiarach. No to słuchajcie, rysujemy sobie prostopadłościan, czyli rysujemy jeden prostokąt i z tyłu drugi dokładnie taki sam prostokąt. I teraz już tylko łączymy, tak? Łączymy sobie tutaj i mamy narysowany prostopadłościan. Tutaj mamy krawędzie A, tu by było A, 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 A. Teraz tutaj mamy B, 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 B. A tutaj mamy C, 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 C. I wzór na objętość to jest A razy B razy C. U nas A to będzie cztery centymetry, B mamy sześć centymetrów, C mamy siedem centymetrów. No to słuchajcie, mamy tak cztery razy sześć razy siedem. cztery razy sześć dwadzieścia cztery i jeszcze razy siedem. No to dwadzieścia cztery razy siedem. cztery razy siedem dwadzieścia osiem, dwa dalej. dwa razy siedem czternaście plus dwa szesnaście. Czyli mamy sto sześćdziesiąt osiem centymetrów sześciennych, bo objętość zapisujemy w jednostkach sześciennych. Teraz mamy następne. Oblicz objętość sześcianu o krawędzi cztery decymetry. Ile litrów wody zmieści się w tym sześcianie? No to słuchajcie, jak mamy sześcian, to jest taka kosteczka, której wszystkie krawędzie są tej samej długości. Rysujemy dokładnie tak samo, tylko teraz słuchajcie, rysujemy kwadrat, a tutaj z tyłu dokładnie taki sam drugi kwadrat. I teraz tutaj tylko łączymy. I teraz tak, jeszcze Wam powiem, co jest dobrą praktyką. Ona nie jest wymagana przez wszystkich nauczycieli, ale super, jeżeli te linie, które są niewidoczne dla naszego oka, narysujemy linią przerywaną, ok? Ja tutaj oczywiście trochę inaczej to robię, no bo rysuję to na tablecie, ale Wy od razu rysując możecie zrobić linię przerywaną. Ja tutaj ją chciałabym tak jakoś Wam y, zrobić, o. I to, co jest niewidoczne dla naszego oka, tak, te krawędzie, które są z tyłu, mogą być linią przerywaną. Dobrze. No to sześcian ma wszystkie krawędzie tej samej długości. Wzór na objętość sześcianu to jest a do potęgi trzeciej, czyli a u nas jest równe cztery decymetry.
Czyli mamy cztery do potęgi trzeciej, czyli cztery razy cztery razy cztery. cztery razy cztery szesnaście, razy cztery sześćdziesiąt trzy decymetry sześcienne. I teraz Wy wiecie, że jeden decymetr sześcienny to jest nic innego jak jeden litr, czyli mamy sześćdziesiąt cztery litry i gotowe, tak? Tyle wody się zmieści. Teraz podstawą prostopadłościanu jest kwadrat o obwodzie równym dwadzieścia centymetrów. Oblicz objętość tego prostopadłościanu, jeśli jego wysokość jest dwa razy dłuższa od krawędzi podstawy. No to tak, podstawą jest kwadrat. Rysujemy dokładnie w taki sam sposób, jak y, przed chwilą rysowałam. Czyli tak, prostokąt z przodu, prostokąt z tyłu. Teraz rysujemy takie y, linie i tutaj łączymy. Oczywiście te z tyłu krawędzie, te, których nie widzimy, super, gdyby były linią przerywaną narysowane. Czyli ja tutaj akurat biorę gumkę i tak mogę to zrobić. Wy od razu możecie to narysować linią przerywaną. Dobra. No i teraz tak. Podstawą jest kwadrat o obwodzie równym dwadzieścia. No to mamy kwadrat. Wszystkie boki kwadratu są tej samej długości. No to mamy cztery boki tej samej długości, dzielimy na cztery, czyli mamy pięć centymetrów, tak? Każda krawędź ma pięć centymetrów. Wszystkie, nie? No dobra. No i teraz objętość prostopadłościanu to jest A razy B razy C, prawda? No to tak, objętość tego prostopadłościanu, jeśli wysokość jest dwa razy dłuższa od krawędzi podstawy. No to wysokość to jest dwa razy A, czyli dwa razy pięć, czyli dziesięć centymetrów. Objętość bok razy bok, no i razy tutaj wysokość, czyli A razy B razy C. Akurat mamy kwadrat, wszystkie boki są tej samej długości. No ale prostopadłościan też jest graniastosłupem. Wzór na objętość graniastosłupa to jest pole podstawy razy wysokość. Pole podstawy to jest kwadrat, czyli pięć do kwadratu razy dziesięć. pięć do kwadratu to jest pięć razy pięć, czyli dwadzieścia pięć razy dziesięć, czyli mamy dwieście pięćdziesiąt centymetrów sześciennych. Dokładnie tak samo wyjdzie nam tutaj, czyli będzie dwieście pięćdziesiąt centymetrów sześciennych. Narysuj siatkę prostopadłościanu o takich wymiarach. Zawsze łatwiej jest zacząć od narysowania takiego prostopadłościanu. No to słuchajcie, mamy dwa na trzy. Pamiętajcie, że jedna kratka to pół centymetra. Tak, jedna kratka to pół centymetra, czyli dwie kratki to jeden centymetr. Czyli tu mamy trzy centymetry, a tutaj dwa. I rysujemy takie mm, Takie prostokąty dwa. I teraz łączymy i już będziemy mieć nasz prostopadłościan. Dobra. No to ok, tutaj mamy co dwa centymetry, trzy centymetry, jeden centymetr. I teraz będzie o wiele łatwiej tą siatkę narysować. No to rysujemy podstawę dwa na jeden. Dobra, teraz tak, może te tutaj jeden na trzy. Dobra. Teraz tutaj yy, dwa na trzy. I tu chyba będę musiała przesunąć, bo się nie zmieszczę. Przesuniemy. Tak, dwa na trzy. Czyli ja sobie robię to zawsze tak, że tu mam podstawę, tu mam podstawę i potem rysuję teraz dwa, trzy, cztery i jeszcze górna podstawa. I mamy gotowe. I teraz tak pasuje podpisać długości boków. Czyli tu mamy trzy centymetry, tu mamy jeden centymetr, dwa centymetry, dwa centymetry, trzy centymetry, dwa centymetry, jeden centymetr. Nie trzeba wszystkich podpisywać. Teraz mamy następne. Narysuj graniastosłup w podstawie trójkąta i uzupełnij. No to co? Rysujemy sobie graniastosłup o podstawie trójkąta. Czyli tak, rysujemy tutaj trójkąt w podstawie. Teraz rysujemy tutaj wyżej dokładnie taki sam trójkąt, to będzie nasza druga podstawa. Popatrzcie, on jest dokładnie taki sam, tyle samo kratek wyżej zawsze. Każdy wierzchołek jest tyle samo kratek wyżej. sześć kratek, sześć kratek, sześć kratek. I łączymy. I teraz oczywiście te z tyłu, super, gdybyśmy, i te muszą być pionowe, tak? I teraz tak, oczywiście super, jeżeli te, których nasze oko nie widzi, będą przerywane.
Dobra, mamy. Liczba wierzchołków podstawy mamy raz, dwa, trzy, prawda? Tutaj są raz, dwa, trzy. Liczba wszystkich wierzchołków raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Liczba wszystkich ścian. Jedna w podstawie, druga w górnej podstawie i boczne. Raz, dwa, trzy, czyli pięć. Liczba wszystkich krawędzi. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Liczba ścian bocznych. Jedna, druga, trzecia i mamy gotowe.
A jeszcze więcej nauczycie się ze mną na app kropka matematykagryzie kropka p l. Zapraszam Was tam serdecznie.